Jesteśmy na terenie modernizacji planetarium. Bardzo duża inwestycja ze strony samorządu województwa śląskiego. Wiele milionów środków z ramienia RPO, wiele milionów z ramienia budżetu województwa śląskiego, ale przede wszystkim jesteśmy w harmonogramie, prace się dzieją. Myślę, że w 2020 roku we wrześniu te prace, jeżeli chodzi o podstawę, zostaną zrealizowane i potem zostanie tylko wypełnianie tej przestrzeni wszystkimi cudami świata nauki, że park i planetarium zyskają nową jakość. I myślę, że ten rok i lata kolejne będziemy konsekwentnie modernizować poszczególne elementy. Dziś też omawialiśmy na komitecie sterującym możliwość uruchomienia drugiej linii Elki. Też mamy takie plany. Mamy nadzieję, że uda nam się w budżecie województwa śląskiego znaleźć środki, montaż finansowy na tą kolejną inwestycję. Chcemy, żeby za parę lat park po prostu odzyskał swój blask. No i jako komitet sterujący będziemy wnikliwie te prace wszystkie w różnych projektach, tych mikroprojektach, po stronie parku, po stronie Jessiki, po stronie planetarium monitorować i starać się wspierać tutaj zespół, żeby te problemy rozwiązywać.